Aha, tylko pan nagrywa tutaj.
Nie, śmiało, śmiało, ja sobie wytnę.
Dobra, sorka.
Nie ma problemu. Moi drodzy, do czego to doszło? Mamy rowery Bianchi, czyli marka, która swego czasu nie do końca mi podpasowała. Nie do końca gdzieś byłem zafascynowany tą marką, zawsze jakoś ten kolor celeste mnie odpychał. Ale gdy zaczęliśmy współpracę z marką Bianchi, no to coś we mnie ruszyło tak delikatnie i powiem szczerze, że bardzo, bardzo dobrze jest odbierany ten kolor mimo wszystko, chociaż większość tych rowerów Bianchi ma jeszcze alternatywny inny kolor i nie trzeba się decydować na tą popularną miętę, o ile można tak powiedzieć. W każdym razie dzisiaj pogadamy sobie o rowerze Impulso i o rowerze Arcadex, czyli o dwóch gravelach, które nam zaserwowało Bianchi. Myślę, że jest na co spoglądać w kontekście roweru na sezon 2025. Mamy dwa rowery o innym zastosowaniu, przepiękne rowery moim zdaniem, jeżeli chodzi o wykonanie i rowery, które są stosunkowo naprawdę dobrej cenie. Więc myślę, że nie ma co tutaj tego przedłużać. Przejdźmy do faktów. A mam tu dzisiaj ze sobą Bianchi Arcadex i za mną stoi Bianchi Impulso, czyli dwa zgoła całkowicie odmienne rowery, jeżeli chodzi o ich przeznaczenie gravelowe. Myślę, że już spokojnie możemy to precyzować, że gravelowe przeznaczenie. Rowery, które całkowicie się różnią od siebie, jeżeli chodzi o ich przeznaczenie i rowery, które są całkowicie inne, jeżeli chodzi o techniczne tematy i przede wszystkim geometrię i ich zastosowanie. Zaczniemy sobie od Arcadexa, bo myślę, że jemu dzisiaj troszeczkę czasu więcej jakby poświęcimy, choćby dlatego, że ten Arcadex, którego tutaj widzicie, Arcadex, którego znaliście do tej pory, to są dwa całkowicie inne rowery. Przede wszystkim jeżeli chodzi o design. I chwała za to, że po prostu Bianchi zmieniło tą bryłę, która była wcześniej i która wyglądała moim zdaniem tragicznie, na coś takiego, co wygląda naprawdę dobrze, wygląda spójnie, jest przede wszystkim ładnym rowerem. Jest rowerem, który ma dobrą geometrię, ma przeznaczenie takie typowo bikepackowe, turystyczne, chociaż nie do końca, bo można spokojnie ten rower przyfitować do takiej bardziej agresywnej geometrii i zrobić z niego takiego rasowego ściganta i ustawić go tak, abyśmy czerpali radość z wyścigów. Wersja Comp, czyli wersja najniższa, którą tutaj widzicie, jest wersją, która jest na Apexie linkowym. Wersja Comp występuje też na GRX-ie 12-rzędowym. Dopiero później mamy wersję Pro, która się już różni troszeczkę osprzętowo. Jest po prostu na droższym osprzęcie i mamy wersję jeszcze, która ma dodatkowy amortyzator, bo nie zapominajmy o tym i myślę, że warto to napomnieć. Widelec w tym rowerze, podobnie jak w Crossie Eskerze nowej generacji, ma 425 mm, czyli możemy spokojnie go zastąpić amortyzatorem i mieć rower, który będzie troszeczkę lepiej nam tłumił drgania.
Arcadex nowy jest naprawdę przemyślaną konstrukcją. Ma ciasny tylny trójkąt, ale na tyle ciasny, że pozwala nam wrzucić oponę 50 mm. Tutaj dla porównania mamy 430 mm. W przypadku Impulso, który za mną stoi, jest 425 mm, więc jest troszeczkę dłużej, ale dzięki temu możemy oponę nawet 50 tutaj wsadzić. Do tego mamy BB Drop posadzony, czyli suport dużo niżej osadzony niż w przypadku Impulso, jest to około 5 mm. I jest to przede wszystkim uzależnione tym, że możemy wsadzić wyższą oponę, grubszą oponę, więc ten suport też go nie możemy delikatnie, nie możemy z nim przedobrzyć, nie możemy zejść z nim za nisko. Więc tutaj mamy 75 mm, bardzo dobrze i powinien się ten rower dużo lepiej, bardziej stabilnie prowadzić na zjazdach. I to, co mnie zastanowiło, liczyłem na to, że będzie tutaj bardziej płaski kąt główki. Myliłem się, bo jest tu 71,5, więc taki typowy kąt gravelowy, te 71, 71,5 to jest taki złoty środek, gdzie rower nie jest ani ślimakiem, ani nie prowadzi się jakoś niestabilnie na zjazdach. I faktycznie tak jest, bo byłem się ostatnio przejechać tym rowerem. Chciałem zobaczyć, jak on się zachowuje na trasie. Przede wszystkim jest mega sztywny, co jakby na najtańszą ramę tak naprawdę Bianchi jest naprawdę dużym plusem, bo czuć go pod nogą i czuć, że przekazuje energię z pedałowania od razu i nie jest to jakieś tam opóźnienie, że rower się najpierw odkształcił i dopiero oddał siłę. Faktycznie ten rower naprawdę dobrze przyspiesza. Oprócz tego jest rowerem, który jest turbo wygodny, jest mega wygodny, siedzimy na nim bardziej wyprostowanie i dzięki temu możemy naprawdę te kilometry na tych bikepackach, bikepackingach naszych pochłaniać. Zobaczmy, że jeszcze tutaj mamy sporo mocowań, bo mamy mocowanie na top tubie na górną sakwę, mamy mocowanie na dwa bidony i mamy mocowanie tutaj pod spodem na koszyk na bidon, ewentualnie na jakiś narzędziownik. Do tego mnóstwo mocowań po jednej i drugiej stronie widelca. I rzecz, o której chyba Bianchi zapomniało, nie ma niestety mocowania na bagażnik i nie ma mocowania na błotniki. Myślę, że o ile bagażnik nie jest potrzebny, bo by dość mocno obciążał konstrukcję, o tyle te błotniki mogłyby się tutaj pewnie gdzieś pojawić. Nawet jeszcze tutaj patrzę palcem, czy nie ma tutaj śruby gdzieś od dołu, ale niestety ani tu, ani tu nie ma takiej śruby, która by mogła nam pozwolić na przymocowanie tych błotników. Z najważniejszych i istotnych rzeczy, które mamy w Bianchi, Bianchi nie zapomniało o tym, że jakby rynek jest już na tyle rozwinięty, że haki UDH muszą w rowerach się pojawić. I w modelu Arcadex, najnowszym modelu od Bianchi, mamy hak UDH, czyli możecie tutaj bezpośrednio sobie montować przerzutki w standardzie UDH od SRAMa, ewentualnie najnowszego Reda można tutaj spokojnie też zamontować i nawet Bianchi ma specjalną konfigurację na Apexie z najnowszym GX-em z tyłu właśnie w standardzie UDH. Więc myślę, że fajnie, że już o tym pomyślano. Linia samej ramy wygląda naprawdę dobrze i musi się podobać, bo nie wierzę, że nie, w szczególności w tym kolorze, który tutaj widzicie, ale nie zapominajmy o tym, że Bianchi słynie z koloru, który mamy tutaj z tyłu, czyli kolor Celeste. Do tego mamy do wyboru kilka kolorów, bo Arcadex występuje W wersji Comp w takim jakimś lekkim brązowym metaliku, właśnie w wersji Celeste, i mamy jeszcze później wyższe modele, które mają nawet kolor khaki, taki zielony, brudny, bardzo ładny kolor też w metaliku. Support na standardzie Pressfit. Myślę, że to nie jest minus, bo jeżeli jest ogarnięty serwis, tak jak Wam powtarzam w moich filmikach, myślę, że nie ma z tym najmniejszych problemów, a przede wszystkim dzięki temu uzyskujemy dużo lepszą sztywność na samej ramie. No i fajna rzecz, która musi się już pojawiać w tego typu rowerach, no to schowek na narzędzia, czyli tak zwany narzędziownik, gdzie możemy sobie tą dętkę, jakieś tam tematy pochować. Mamy tutaj w środku sakiewkę, którą możemy sobie wygodnie stąd wyjąć. Możemy, nawet tutaj mamy pokazane, jak to tak naprawdę można tutaj pakować, czyli jakiś nabój, jakąś dętkę, jakieś tam pierdółki sobie można tutaj powrzucać. Jedyny minus, który się tutaj pojawia i który mnie wkurza, to to, że kable są po prostu tutaj luźno puszczone, nawet nie ma tutaj otuliny, dobrze by było tą otulinę założyć. W przypadku na przykład Orbei Terra jest tu fajny kanał z jednej i z drugiej strony, który nam pozwala na to, aby puścić przez niego te kable i one wtedy nam nie latają, nie wkurzają nas i przede wszystkim nie kolidują z tym schowkiem, z tą sakiewką, którą sobie tutaj wrzucamy. Sam schowek jest naprawdę dobrze spasowany, ciasno wchodzi, nawet nie wiem, jak widzieliście tutaj na samym początku, że twardo on mi się tutaj zapinał, teraz tak samo. Nie ma czegoś takiego, że on się telepie, że gdzieś będzie nam zaraz przeszkadzał i będzie nam latał po całej ramie razem z bidonem, który tutaj mamy. Także Bianchi Arcadex w tych pieniądzach, przede wszystkim wersja Comp, którą tutaj widzicie, tak samo jeżeli chodzi o integrację kabli, bardzo ładnie zaprojektowany mostek. Najfajniejsza rzecz, która dla mnie jest na plus, to to, że możemy sobie rozdzielać te tutaj te podkładeczki, które nam chowają kable pod mostkiem. Z ważnych rzeczy, nie jest to prowadzone bezpośrednio w mostku, tylko pod mostkiem i zaślepione takimi specjalnymi coverami. W tym przypadku, tak jak mówiłem, w wersji Comp my mamy akurat na Apexie, ze względu na to, że jakby według mnie przynajmniej Apex, jeżeli chodzi o te systemy dwunastorzędowe, linkowe, no jest moim zdaniem przed Shimano. Jeden powie, że Shimano zdominowało ten rynek linkowy w gravelach, ale moim zdaniem, jeżeli chodzi o Apexa, no pracuje według mnie troszeczkę lepiej. Niektórzy będą mówić, że tutaj jest twardo, że to chodzi źle, że to chodzi ciężko w porównaniu do Shimano. Moim zdaniem chodzi naprawdę płynnie i dobrze, jeżeli są dobre pancerze, dobre linki, będzie to działać tak jak należy. A w przypadku Shimano jest moim zdaniem dość spory problem z doborem kasety, bo jeżeli weźmiemy kasetę SLX-a, to ten napęd moim zdaniem chodzi dość topornie i nie do końca dobrze. Dopiero gdy zamienimy na kasetę XT, moim zdaniem ten napęd chodzi dużo, dużo lepiej. Ja osobiście wolę Apexa, dużo lepsza według mnie grupa, dużo fajniejsza klamka, jeżeli chodzi o trzymanie, nie jest taka aż masywna jak w Shimano. No i też możliwość modyfikacji, którą tutaj widzicie na wersję Explore, ewentualnie na taką wersję Eagle z dużą kasetą.
Jeżeli by ktoś na przykład chciał i bardzo tego oczekiwał, to można z tego też zrobić AXS-a. I też wcale nie trzeba wiele do tego dopłacać, żeby mieć tu elektronikę i tych kabli się na przykład pozbyć. To by było tyle, jeżeli chodzi o Arcadexa. Mega fajny rower, który ja osobiście bardzo polecam osobom, które szukają przede wszystkim wygody, komfortu i tego, aby jeździć długie trasy, załadować sobie ekwipunek na ten rower i polecieć świat. Ale jeżeli szukacie bardziej takich wyścigowych doznań i chcecie mieć rower szybszy, skrojony typowo pod wyścigi, to zamieńmy sobie tego Arcadexa na Impulso, które tutaj mam z tyłu. Gdy patrzymy na Impulso, pierwsza rzecz, która nam się rzuca w oczy, to to, że mamy do czynienia troszeczkę z taką szosą lekką, nie? Bo jeżeli chodzi o wygląd, to ten rower naprawdę wygląda bardzo spójnie, bardzo lekko, bardzo delikatnie i nawet gdybyśmy założyli do tego roweru koła szosowe na oponach szosowych, załóżmy takich 30, 32, to ten rower wygląda naprawdę dobrze i wygląda tak rasowo, szosowo, nie ma się do czego tutaj przyczepić. I też przeznaczenie tego roweru jest typowo wyścigowe. Jeżeli szukamy jakichś wrażeń takich bardziej agresywnych, jeżeli szukamy takiego roweru do pokonywania wyścigów, których u nas w Polsce tak naprawdę nie brakuje, to Impulso naprawdę jest kawałkiem dobrego roweru. I zobaczcie tutaj, jedna rzecz, która wyróżnia Arcadexa i wyróżnia Impulso, to jest to, że tu mamy napędy dwurzędowe, a w Arcadexie mamy jednorzędowe. Do bikepackingu Bianchi twierdzi, że napędy jednorzędowe są dużo lepsze. Moim zdaniem też wychodzę z takiego założenia, że jednorzęd jest dużo lepszy. Tutaj mamy dwa rzędy, bo ten rower właśnie ma być takim dwa w jednym, czyli ma być i szosą, i gravelem w jednym. Ma połączyć te dwa światy, tak abyśmy mieli całkowicie jeden rower i mieli po prostu ewentualnie bardziej uniwersalną oponę albo dwa komplety kół, które możemy sobie naprzemiennie wykorzystywać i robić z tego roweru całkowicie inną konfigurację, jeżeli chodzi o typ jazdy. Nie ma tutaj otworów montażowych. W przypadku Arcadexa tych otworów tutaj nie brakowało. Tutaj niestety tych otworów jest troszeczkę mniej, albo istety, ja osobiście ich nie lubię, więc im mniej, tym lepiej. Mogłoby się pojawić tutaj na top tube'a tylko mocowanie. Nie ma go, ale to też nie jest jakiś taki duży minus. Z fajnych rzeczy, które się rzucają w oczy, to śruby Carbon TI, czyli leciutkie, fajne śruby do montażu koszyków. Do tego mamy HQDH, czyli też możemy sobie zamontować najnowszego Reda, gdy tego oczekujemy, ewentualnie grupy bardziej górskie, bardziej takie typowe MTB. Do tego mamy zintegrowany kokpit, który możecie sobie zamienić na wersję karbonową, który możecie sobie kupić Bianchi, po prostu podmienić i wtedy zrezygnować z całkowicie takiego rozkładanego kokpitu, a mieć ładny karbonowy kokpit. I tutaj w porównaniu do Arcadexa już nie ma tych coverów, tylko kable są pochowane bezpośrednio do mostka.
Z takich technicznych tematów myślę, że tutaj nie ma nic wiele więcej do opowiadania. Z ważnych rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, to to, że opona, którą tutaj założycie według Bianchi, to jest 42 mm maksymalnie. Aczkolwiek myśmy ten rower testowali z oponą Tufo Thundero 44 i ona też bez problemu sobie tutaj wejdzie i będzie sobie dobrze radzić w tym rowerze. Aczkolwiek myślę, że więcej tutaj nie ma co przesadzać, bo niestety jest tu dość ciasno, w szczególności jeżeli chodzi o tylny trójkąt. Oprócz tych rzeczy, które wymieniłem, warto zwrócić na to uwagę, że tu już jest sztyca bardziej aerodynamiczna, o takim przekroju zbliżonym do literki D, a w przypadku Arcadexa jest okrągła sztyca, też karbonowa, bo od modelu Kombi już mamy sztycę Velomana, która też jest karbonem i myślę, że będzie dobrze tłumić drgania. W tym przypadku jest sztyca o innym przekroju, właśnie po to, aby troszeczkę jeszcze dodać mniejszych oporów temu rowerowi, który ma nam dać maksymalne osiągi podczas wyścigów. Idealny rower dla osób, które szukają roweru szybkiego, właśnie tak jak powiedziałem, na wyścigi, albo roweru właśnie dwa w jednym i chcą mieć rower, który będzie sobie dobrze radził przede wszystkim na wyścigach i będzie rowerem, który będziecie mogli wykorzystywać jako szosę. I właśnie z tą myślą Bianchi wprowadziło jeszcze jeden ważny rower, jeżeli chodzi o Impulso, a jest nim Impulso RC, którego sobie teraz szybko tutaj podmienię. W pewnym momencie, gdy oglądaliśmy jakieś wyścigi World Tourowe, to zobaczyliśmy, że jadą sobie tam rowery, które nazywają się Reparto Corse. Jeżeli nie popatrzyliśmy na część tej z tyłu, to nie zauważyliśmy, że pisze tam Bianchi i każdy się zastanawiał, o co chodzi z tym Reparto Corse, co to są w ogóle za rowery, co to jest za marka. I Reparto Corse znaczy nic innego jak dział wyścigów. I po prostu Bianchi, zmieniając swoją identyfikację w firmie i zaczynając taką nową erę rowerów, projektując całkowicie swoje wszystkie konstrukcje od nowa, stwierdziło, że z jednej strony będzie napis Reparto Corse, a z drugiej strony będzie napis Bianchi. I gdy mamy Reparto Corse na downtubie, to mamy z tyłu Bianchi, a gdy mamy Reparto Corse na chainstayu, to mamy z przodu napis Bianchi. Impulso, które tutaj widzicie, jest to kawał dobrego skurczybyka i roweru, który naprawdę może się podobać, który też myślę, że cenowo nie zabija. Jest rowerem, który naprawdę można wykorzystać jako szosę i jako jeden dobry gravel do ścigania w jednym. Bianchi możecie kupić w Velopoincie. Jesteśmy po pierwszych dostawach. Mamy tam fenomenalne rowery właśnie jak Impulso, jak Arcadex, o których Wam tutaj wspominałem, ale nie zapominajmy też o tym, że jest najnowsza Specialissima, która jest prześwietnym rowerem, pięknie wyglądającym rowerem, a także mega dobry budżetowa szosa, jaką jest Sprint. Jesteśmy po pierwszych dostawach, macie rowery u nas w sklepie, możecie się do nas zgłaszać i jeżeli się powołacie na ten filmik, to na każdy z tych rowerów Bianchi dostajecie na start minus 10% do zamówienia. Bardzo się cieszę, że Bianchi dołączyło do naszego sklepu. Jakby nie patrząc, jest to kawał kolarskiej historii, bo Bianchi ciężko nie znać i każda osoba, która nawet jest mniej lub więcej związana z światem rowerowym, musi znać kolor Celeste i musi znać rowery Bianchi. Ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że coraz więcej będziemy tych rowerów widzieć na naszych drogach i zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków i dziękuję za dotychczasowe wyświetlenia. Także trzymajcie się, cześć.